Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Rainbow Six Siege. I wiem, dzisiaj miał być odcinek z Gwinta, bo mamy wtorek, ale tak sobie pomyślałem, że jaki jest sens wrzucać odcinek z Gwinta, głównie z deków, dzień przed wprowadzeniem Open Bety. No nie ma większego sensu, bo ten odcinek do niczego się już nie przyda. Więc tak myślałem, że zagramy sobie w coś innego, czyli w Rainbow Six Siege od Ubisoftu. Słuchajcie, pokrótce o czym jest gra. CS-a pewnie każdy kojarzy. Rainbow jest mniej więcej porównywalny właśnie do CS-a, ze względu na dwie grupy, które walczą między sobą. Po pięciu, czyli tak jak w CS-ie, jedni bronią, jedni atakują, czyli tak jak w CS-ie. Czasami jest bomba, czasami jest zakładnik, czyli też tak jak w CS-ie. Różnicą jest taką to, chociaż w CS-ie ostatnio to zazwyczaj sama bomba, rzadko się widuje zakładnika, no ale mniejsza. Różnicą jest to, że tutaj mamy klasę operatorów, mamy różne inne możliwości przebijania się przez ściany, wrzucania granatów, różne uzbrojenie. No moim zdaniem jest to gra bardziej rozbudowana od CS-a, aczkolwiek arcade'owy styl samego CS-a, właściwie zręcznościowy bardziej, też jest bardzo fajną opcją. Ale tak, jeśli chodzi o Rainbowa, to dzisiaj zagramy sobie na pewno Caveirą, czyli postacią, która posiada cichy chód. Cichy chód pozwala nam się praktycznie bezgłośnie przemieszczać. Dodatkowo mamy broń, czyli karabin. W ogóle mamy bardzo duże możliwości kustomizacji broni. Celowniki, lufy, inne tłumiki płomienia, same tłumiki. Zobaczcie, ile jest tutaj możliwości. Wydłużona lufa, żeby zwiększyć celność. No jest tego naprawdę sporo. Różne celowniki, kolimatory, którymi się zajmiemy, jeżeli kiedyś będę chciał nagrać poradnik z Rainbow, a na razie sobie zagramy taką szybką gierkę wstępną, zobaczymy jak to wyjdzie.
Zagramy prawdopodobnie Caveirą z broniących i z atakujących będziemy starać się dorwać Fuze'a, ewentualnie Glaza. Jeżeli zabiorą nam Caveirę, to mamy jeszcze Doka i Kapkana. Pokrótce, Caveira cichy chód, czyli taki asasyn można powiedzieć. Po cichu zwalcza przeciwników, może ich wykryć, jeżeli któregoś powali. Fuze zakłada ładunki na okna, na ściany niewzmocnione, które, jak możecie przeczytać, używa ładunków kasetowych, które przyczepiają się do ścian, wyzwalając ładunki wybuchowe po drugiej stronie. Czyli można powiedzieć, że rzuca kilka granatów przez ścianę. Glaz widzi lepiej za pomocą swojego celownika do broni snajperskiej i jest jedynym snajperem w grze. Doc, pistolet reanimacyjny, którym może się wyleczyć, ewentualnie zreanimować. Jeśli chodzi o reanimację, to myślę, że Wam pokażę później, albo nawet już wiecie, bo mieliście do czynienia z Rainbow Sixem. No i Kapkan zakłada pułapki na różne okna, na framugi drzwi. No i właściwie tyle. Więc tak, lecimy sobie już do gierki. Zagramy sobie rankę. Ja też nie mam za wysokie rangi, bo tylko silver. Rangi tutaj są miedź, silver, miedź, brąz, silver, gold, platyna chyba i diament. O, szybko nam znalazło gierkę. To jest właśnie fajne w Rainbow, że zazwyczaj tą grę znajduje dość szybko. Teraz zdarzają się momenty, gdzie potrafię szukać gry przez kilka minut. Ok, atakujemy, więc weźmy sobie Fuze'a. Mamy tutaj dostosowanie broni. Mamy tarczę balistyczną 6P41, czyli LKM specnazu i AK-47. Weźmiemy sobie AK-12. Weźmiemy sobie oczywiście AK-12. Do tego jakiś pistolecik, to akurat nie ma większej różnicy. Weźmiemy ten, ponieważ zamontowałem do niego wcześniej tłumik i ładunek wyważający. Ok, wejdziemy sobie głównym wejściem i zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Mam nadzieję, że widzieliście już wcześniej jakieś odcinki z właśnie Rainbow Sixa, ewentualnie sami gracie.
You need to locate the biohazard container.
Ok, teraz mamy pierwszą fazę. Pierwsza faza polega na tym, że jeździmy sobie dronem i szukamy, gdzie ukryli się nasi przeciwnicy. Zwiad tutaj jest podstawą, jeśli chodzi o Rainbowa. Mamy sporo możliwości zwiadu, są kamery w broniących, a drony w atakujących. Szukamy przeciwników. O, jeden jest, możemy przytrzymać X, żeby go wykryć, niestety się schował. Ale jedźmy dalej, bo nie znaleźliśmy na razie bomby. Prawdopodobnie, znaczy ładunku tego całego chemicznego.
10 seconds to insertion.
Prawdopodobnie jest w piwnicy, nie ma.
5 seconds to go.
No to nie znaleźliśmy. Widzicie, kamera. To będziemy starali się niszczyć.
Biohazard container location unknown.
Ok, lecimy.
Find the biohazard container.
Trzeba uważać, bo tutaj często przeciwnicy lubią wychodzić z okien. Skrócić. O, widzicie? Wybiegł tam. Załóżmy ładunek tutaj. Wysadźmy. O, jeden zginął. Aha, my też zginęliśmy, ponieważ puls na nas wybiegł z okna. Zobaczmy, jak to wyglądało. To jak mówiłem, że lubią skracać, prawda? Ilu zabiliśmy? Dwóch, czyli tymi ładunkami. Te ładunki są całkiem fajne. Teraz możemy sobie pooglądać, jak grają nasi teammateci.
You have found the biohazard container. Proceed to its location. Op 4 last stop standing. Hostile activity.
O, nasz zginął.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Jest 3 na 1. No i wygraliśmy.
Secure the room. Protect the biocontainer.
Jeszcze nie trafił.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
No i teraz zamieniamy się rolami. Tutaj się zamieniamy co rundę nieco 15. I cały mecz trwa... Oczywiście Caveiry, tak mówiłem. I cały mecz trwa 4 albo 5 rund wygranych. Zależy od tego, czy będzie dogrywka. Dogrywka zaczyna się przy stanie 3-3. I wtedy gramy do 5. A jak widać na czacie piszą głupoty. Prawdopodobnie gość chciał grać Caveirą, ale
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
mu tą Caveirę zabraliśmy.
Setting barricade!
Op 4 located the biohazard container.
No i widać, trafiliśmy na niezbyt rozgarniętego gracza. Dobra, dronu się pozbyliśmy. Lecimy na górę.
Now you see me, now you don't.
Wiecie co, tak sobie myślę, że może by się tutaj ustawić, oni będą tu wchodzić.
10 seconds to insertion.
Tędy. Ewentualnie biec na drugą stronę. A teraz to już za późno.
5 seconds left.
Dobra. Pobiegniemy tędy.
Op 4 has located the biohazard container.
No, team mamy świetny. To trzeba przyznać. I tu jest wejście. Połóżmy się, zobaczmy, czy ktoś tędy będzie szedł.
No nie widać nikogo. Trzeba będzie chyba zmienić pozycję. Zginął Fuze z przeciwnej drużyny. Po cichu przejdźmy. Zobaczmy, co się dzieje. Nikogo nie ma. Schowamy się tutaj i wejdziemy na kamery. Może kogoś odkryjemy. No tu mają drona pod spodem. Oczywiście go nie widzą, bo po co? Okej. Zejdźmy tędy. Tędy nie weszli. Czyli muszą być z drugiej strony. Połóżmy się tutaj i zobaczmy. Stać za bardzo nie mogę, bo Glaz może nas widzieć przez szyby. Już tutaj nie powinien nas zauważyć. No i minuta 15 im została. Dobrze byłoby kogoś powalić, byśmy tak to mogli zobaczyć, gdzie jest ten ostatni. Jest tu ktoś? Nie widać. O, ktoś tu chyba idzie.
Op 4, last operator standing. Friendlies victorious.
No i zginął.
Hostiles eliminated.
Mamy gościa. No i tak to mniej więcej wygląda. No, atakujemy. Oczywiście Fuze. I też możemy wejść na główne wejście. Jest 2-0, więc zapowiada się szybka giereczka. Taka pierwsza mogła być. I napiszcie w komentarzu, czy nagrywać więcej Rainbowa, czy skupić się bardziej na Gwincie, może na Hearthstone'ie. Oczywiście, jeśli chodzi o Gwinta, to startujemy jutro?
You need to locate the biohazard container.
Chyba jutro się zaczyna Open Beta, więc startujemy jutro z nowymi dekami. Może jakiś poradnik od razu się zrobi. Zobaczymy, jak to pójdzie. A tymczasem szukamy naszych przeciwników. Chyba są na dole.
Well done. Biohazard container located.
Tak, są na dole. Dronem możemy oczywiście skakać. On skacze w tą stronę, w którą trzymamy kursor.
10 seconds before insertion. 5 seconds.
Ok, zniszczyli nam wszystkie drony. Myślę, że wejdziemy sobie tędy.
Biohazard container located. Proceed to its location.
Trzeba tylko uważać, żeby nas ktoś tutaj nie zabił. Tak jak wcześniej. Rzućmy drona. Tutaj się nikt nie ukrywa. Nie widać. To możemy spokojnie zejść. Możemy. To idziemy. Oczywiście zanim tam zejdziemy, pójdziemy za naszymi i spróbujemy sfuzować im. O, niestety nikogo nie trafiliśmy. Jeszcze to możemy zrzucić. O, ktoś zginął. I ostatni tu.
Cease securing the room. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Dlaczego nie zabić?
Secure the biohazard container. Op 4 last operator standing. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Zdążyłem? Nie zdążyłem. Chciałem spuścić jej na głowę tego fuse'a jeszcze, ale nie dało rady.
Cease securing the container. We have been eliminated.
No i runda przegrana. Nie wiem, puścił tego trzeciego fuse'a, to może. Okej, bronimy się. Aha. Widzicie, gościu wyzywał, że Caveirę wziąłem, a teraz sam szybko kliknął Caveirę. Co za typ. Zagramy sobie kapkanem. Kapkan może zakładać ładunki na drzwi i na okna, jeżeli nie pamiętacie albo nie powiedziałem. Możliwe, że nie powiedziałem.
We need to protect the biohazard container.
Ładunek taki zabija od razu, jeśli ktoś w niego wejdzie.
Secure the room.
Problematyczne jest to, że ten ładunek świeci. To dość, dość mocno.
Op 4 drone has found the biohazard container.
Załóżmy drugie tak. Wiecie, jaki jest pomysł? Żeby rzucić to w ten sposób.
10 seconds left.
Choć niekoniecznie to jest dobry pomysł.
Down to 5 seconds. Op 4 has located the biohazard container.
Dobra, jeszcze jeden ładunek przydałoby się gdzieś założyć, może tutaj. Bo nie od tej strony trafiłem. Spieszmy się, bo zaraz nas Glaz zdejmie. Okej.
Hey, don't fucking shoot me again.
Mhm. Świetny team widzę mamy. Sami zabijają. Oj. Nie widzę, żeby ktoś tędy szedł.
Friendly, last operator standing.
Aj! No niestety. No raczej pułapki też nam nie pomogą.
Op 4 is securing the biohazard container.
O panie! W pułapkę się wpakował?
Intervene immediately.
Jak on to zrobił? Kto w ogóle wlazł tą pułapkę? Glaz?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Nie Glaz, tylko Jackal? Nie. Dziwne. Weźmy sobie Fuze'a. I zobaczmy, co tutaj pójdziemy. Okej. Blackbird, Jackal, Glaz i Fuze. Gościu od nas dostał bana, jak to zwykle bywa. No to jest właśnie problem Rainbow Sixa. Że jeżeli gramy solo, zazwyczaj albo mecz kończymy we trzech, albo we czterech, lub przeciwnicy we trzech, czasami we dwóch.
You need to locate the biohazard container.
Teraz Ubisoft będzie robił operację Health, czyli w skrócie... A, lepiej tego nie komentować.
Operacja Health będzie polegać na tym, że będą naprawiali serwery i przez to polskich operatorów, których mieli dodać w sierpniu, jednego dodadzą, drugiego dodadzą kiedy indziej, nie będzie polskiej mapy, nie będzie polskiej operacji, po prostu operatorzy zostaną dołączeni, można powiedzieć, że na doczepkę do Hongkongu i do Korei Północnej.
Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds.
Więc brawo Ubisoft, brawo, naprawdę.
Biohazard container location unknown. You are clear to engage.
I założę się, że z operacji Health, czyli naprawiania serwerów, wyjdzie jak zwykle. Serwery będą działać tak, jak działały, albo będą działały jeszcze gorzej. Chodzimy. Nie ma nic. O. Co za typ. Wrzućmy to tutaj. Blackbird zaraz zginie. Zaraz ja zginę, bo mnie nasi zabiją. Chyba dobrze, nie. Nigdy w tym samolocie nie wiem, gdzie można powiesić. Zobaczmy na górze. Tutaj jest od zewnętrznej strony. Szyba rozwalona.
We are
Ustawmy się tutaj. Mamy ją. Czy tu jest pułapka? Nie ma, okej. Te maty trzeba zniszczyć, bo potem się w nie wlezie. Widzicie? Jeszcze jest kapkan. Mamy go.
One friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated.
Ej, nie zdążyłem przycelować.
Okay, a comeback is possible, but be concentration.
W sumie może trzeba było wejść tam do pokoju. Wiedziałem, że przecież, że tu jest. Okej. Teraz miałem Caveirę. Byłem szybszy.
Bandit i Mute fajne kombo mogą zrobić tutaj. Mira... no z Mirą też w sumie. Będziemy mieli okno, którego nie będzie można zniszczyć, bo Bandit z Mutem założył
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
swoje gadżety. Mute zakłóca sygnał i nie można nic wysadzać, na przykład takim fuzem. Natomiast Blitz zakłada prąd. I też nie można wysadzać, ponieważ wszystkie gadżety są niszczone na prądzie. Prąd dodatkowo zadaje obrażenia i tam jakieś niewielkie, ale zawsze.
10 seconds.
Włączmy to. W sumie nie jestem pewien.
5 seconds.
Wykryto mnie.
Op 4 has found the biohazard container.
Tam był dron.
They will attempt to locate it during the assault.
A tam jest nasz. Czekajmy stąd szybko. Może pójdę do góry? No wychodź. Kurczę, dron. Biegnie tu ktoś, czy nie? Dlaczego z pistoletu? Bo pistolet obala. Będziemy mogli wykryć przeciwników.
Oh, beautiful, Mira.
No ile tych dronów? Aha. Czyli oni tu we dwóch chcieli wejść najprawdopodobniej. No niepotrzebnie wychylałem. I to jest właśnie problem dronów, że one potrafią wygrać same grę. A czemu ja nie widzę na kamerze kropek?
Friendly, last operator standing.
No i kolejna runda przegrana, cały mecz przegrany niestety.
Failed. All friendlies have been neutralized.
No ale jak nasi do siebie strzelają, po czym dostaje jeden bana, to jak to wygrać? 8-5 staty, no nie najgorsze. No ale co można zrobić? Nic nie można zrobić. Pomimo tego, że robi się najlepsze staty w meczu.
No nic, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na... A jeszcze degradacja. Zapraszam na inne serie. No i jutro, właściwie w czwartek, ruszamy z Gwintem. Więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie odcinka. Zapraszam na inne serie. Bywajcie. Cześć!